Dodaj aspirynę do kawy. Ten sposób odmieni Twoje życie. Włóż na papier małe trzy tabletki aspiryny, następnie rozgnieć je tłuczkiem, aż uzyskasz drobny proszek. Następnie weź małą miskę. Dodaj do niej trzy łyżki kawy mielonej. Kawa mielona ma silny aromat. Działa odstraszająco, głównie dzięki intensywnemu zapachowi i zawartości kofeiny. Do miski z kawą dodaj aspirynę. Aspiryna po zmieszaniu z kawą podbije aromat kawy. Całość dokładnie wymieszaj. Następnie weź małe szklane naczynie. Ważne, aby nie było zbyt wysokie. Przesyp mieszankę do naczynia. Teraz będą potrzebne Ci zapałki. Włóż jedną zapałkę na środek, główką do góry. Następnie podpal. Uwolni się dym z intensywnym aromatem, który odstraszy każde owady. Umieść taki słoik w miejscach, w których najczęściej przebywasz. To naturalne rozwiązanie możesz stosować na zewnątrz lub wewnątrz pomieszczeń. Prosta i domowa metoda na odstraszanie insektów. Połącz cynamon z olejem. Efekt tego połączenia jest genialny. Ten trik sprawi, że nie będziesz już miał insektów w swoim otoczeniu. Na samym początku przygotuj dzbanek z czterystoma mililitrami wody. Następnie do dzbanka dodaj dwie łyżki cynamonu. Mieszaj dokładnie tak, żeby się rozpuścił. Teraz przelej całą miksturę do słoika. Ponownie mieszaj, aby cynamon się nie osadził na bokach czy dnie słoika. Następnie dolej pięćdziesiąt mililitrów oleju. Wytnij małe kółeczko z plastiku. Najlepiej sprawdzi się do tego wieczko od jakiegoś pudełka. Na jego środku zrób małą dziurkę. Następnie wytnij małe kółko z dziurką. Zabierz knot od starej świeczki. Zrób pętelkę, aby knot się trzymał. Przełóż knot przez plastik i umieść go w słoiku z mieszanką. Odpal knot i gotowe. Twoja świeczka jest już gotowa. To naturalna metoda, która nie wymaga żadnych chemikaliów. Postaw ją na tarasie i ciesz się wolnością od komarów. Zwiń świeczkę w folię. Zaskakujący sposób na świeczkę. Pokażę Ci, dlaczego ten trik jest warty Twojej uwagi. Zacznij od wzięcia zwykłej, białej świeczki, najlepiej takiej z długim knotem. Następnie owiń świeczkę folią aluminiową, tak żeby końce świeczki nie były zakryte. Weź średniej wielkości słoik. Najlepiej, żeby knot wystawał nad słoikiem. Podpal dół świeczki, aby roztopił się wosk. Tak przygotowaną świeczkę umieść w słoiku, lekko dociskając. Poczekaj, aż wosk dobrze zastygnie i sprawdź, czy świeczka jest dobrze przymocowana. Następnie wlej ciepłą wodę do słoika. Na wierzchu rozsyp kilka goździków. Ciepła woda pozwoli na lepsze i szybsze uwolnienie ich aromatów z goździków i nie tylko. Następnie dodaj kilka kropel ulubionego olejku eterycznego. Aromat olejku nada naturalny, przyjemny zapach. Taka świeczka jest już gotowa. Na końcu podpal ją i gotowe. Umieść ją w miejscu, gdzie często przebywasz. Pozbędziesz się owadów, a dodatkowo stworzysz relaksującą atmosferę.
Włóż świeczki do płynu do płukania. Rezultaty Cię zaskoczą. Produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. Weź patelnię i wrzuć na nią świeczki. Podgrzewaj patelnię, aż świeczki się rozpuszczą. Za pomocą widelca wyciągnij knoty z rozpuszczonych świeczek. Weź mały szklany pojemnik. Wlej do niego rozpuszczony wosk, po czym dodaj płyn do płukania. Wsyp także kilka sztuk goździków. Do tych składników na sam koniec dodaj knot. Przytrzymaj go za pomocą klamerki, żeby nie wpadł do środka. Kiedy wosk zastygnie, wyciągnij klamerkę. Na wierzchu świeczki rozsyp kilka goździków, których zapach też odstrasza komary. Goździki odstraszają także mrówki, a nawet mole. Na końcu podpal świeczkę i gotowe. Ta naturalna świeczka sprawi, że w twoim domu będzie unosił się piękny zapach. Sprawi także, że pozbędziesz się niechcianych komarów. Nałóż kawę na papier toaletowy. Na pewno będziesz zaskoczony efektem. Ten sposób na komary i muchy na pewno ci się spodoba. Unikniesz wielu chorób przenoszonych przez te owady. Oto jak to działa. Do dowolnego naczynia wsyp łyżeczkę kawy mielonej. Taką, jaką masz w domu. Do kawy dodaj trochę pasty do zębów. Wymieszaj kawę z pastą na jednolitą masę. Teraz weź papier toaletowy, rozwiń kilka listków, złóż je na pół i oderwij je. Następnie zwiń je wzdłuż i zroluj, jak na filmiku. Właśnie tak zwinięty papier jest nam potrzebny. Na papier nakładaj masę z kawy i pasty do zębów. Daj znać, z jakiego miasta mnie dzisiaj oglądasz. Teraz tak przygotowany papier umieść w naczyniu. Możesz dodać jakieś ozdoby. Podpal papier i zgaś go. Papier się wypali, a dym będzie odstraszał wszystkie owady w twoim domu. Umieść go przy oknie lub drzwiach. Możesz postawić też go przy roślinach, które atakowane są przez owady. To całkowicie naturalny sposób na pozbycie się owadów. Sypię kawę do nakrętek po napojach. Efekt tego jest genialny. Na samym początku uszykuj sobie kilka nakrętek z butelek plastikowych. Mogą być różne. Uszykuj też kawę mieloną. Do każdej nakrętki wsyp trochę kawy. Następnie zabierz rolkę papieru toaletowego. Oderwij kawałek papieru. Zwiń go ciasno w rulon. Weź nożyczki i potnij go na mniejsze kawałki.
Umieść po jednym kawałku na środku każdej nakrętki z kawą. Teraz weź zapalniczkę lub zapalarkę i zapal kawałki papieru, które umieściłeś w nakrętkach. Kawa zacznie się tlić i wydzielać dym. To prosty, domowy sposób. Jest nie tylko skuteczny, ale także bezpieczny dla zdrowia. Możesz go używać zarówno w domu, jak i na zewnątrz. Skutecznie odstrasza komary i inne owady. Zamiast kupować drogie środki, możesz tak właśnie stworzyć własny odstraszacz w kilka minut. Pamiętaj, aby zawsze nadzorować palący się papier i kawę. W razie potrzeby łatwo możesz ugasić ogień wodą. To genialne rozwiązanie na letnie wieczory. Koniecznie wypróbuj ten trik i ciesz się spokojnym czasem bez uciążliwych owadów.
Wymieszałam aceton z kawą i zadziwiłam każdego rezultatem. Ty też będziesz zaskoczony tym produktem. Jest inny od wszystkich, które do tej pory widziałeś i używałeś. Żeby ten trik zadziałał, do miseczki wsyp cztery łyżki kawy. Dolej około stu mililitrów wody i wymieszaj. Kolejnym składnikiem, który potrzebujesz do tego triku, jest aceton. Jest to produkt używany najczęściej do usuwania i rozpuszczania wielu substancji organicznych. Już dwie łyżki acetonu wystarczą, aby usunąć różne zabrudzenia, rozpuścić przypalone tłuszcze i usunąć bez problemu różne plamy. Ostatnim składnikiem mikstury jest płyn do mycia naczyń. Użyj cztery łyżki i wszystko razem dobrze wymieszaj. Płyn do naczyń doskonale radzi sobie z różnymi zabrudzeniami w kuchni, ale w połączeniu z kawą i acetonem jest jeszcze skuteczniejszy. Kiedy wszystkie składniki się połączą, gotową miksturę przelej do butelki ze spryskiwaczem. Tak będziesz mógł najlepiej jej używać i korzystać z jej właściwości. Składniki tej mieszanki po połączeniu i zmieszaniu są od razu gotowe do użycia. Taka mała ilość już wystarczy, aby wyczyścić wiele garnków i patelni lub jedną patelnię wiele razy. Daj znać, czy też używasz kawy do sprzątania w swoim domu. Ta mikstura pozwoli pozbyć się brudu i przypaleń z patelni bez szorowania. Będziesz zaskoczony, jak szybko rozpuszcza warstwy tłuszczu w porównaniu do wielu innych do tego przeznaczonych produktów. Wystarczy tylko nanieść tę mieszankę na przypaloną patelnię i pozwolić jej działać. Lekkie przypalenia znikną od razu. Tej mieszanki możesz też używać na różne inne, trudne do usunięcia zabrudzenia w kuchni na metalowych powierzchniach oraz do garnków aluminiowych. Pamiętaj tylko, nie czyść mieszanką z acetonem powierzchni plastikowych.